My w Kościele cały czas popełniamy ten sam błąd, jeśli nie grzech, który piętnował Paweł. Jak ręka może powiedzieć tam nodze, nie potrzebuję ciebie? A dokładnie to robimy, kiedy mówię na przykład, nie utożsamiam się, nie wiem, z Radiem Maryja, z Tygodnikiem Powszechnym. Ja mam na myśli, mówiąc to, nie utożsamiam się z tymi ludźmi, którzy tworzą, nie wiem, wspólnotę Radia Maryja. To mówię dokładnie to. Mówię do nogi, nie potrzebuję cię. Kiedy myślę o każdym ochrzczonym, dosłownie, biorę pod uwagę każdego, kto został przez Chrystusa włączony w Kościół, to myślę sobie, tak na jakim poziomie my się różnimy? Na poziomie przekonań, poglądów, zrozumienia, wynikających z tego postaw. I to, co nas różni bardzo mocno, to jest nasze indywidualne doświadczenie życiowe. Masz zupełnie inną ścieżkę niż ja. Poznajesz Chrystusa inaczej niż ja. Zbliżasz się do Niego innymi krokami niż ja. Natomiast moja więź z Tobą, dzięki sakramentowi chrztu, dzięki temu, co Chrystus dla nas zrobił, jest absolutnie głębsza niż nasze poglądy. My jesteśmy ze sobą bardziej zjednoczeni, niż gdybym miał nieochrzczonego brata z moim bratem z powodu krwi, nie? Bo my jesteśmy zjednoczeni przez Chrystusa. I teraz, jeżeli między nami nie ma realnej więzi sakramentu chrztu, czyli że mi naprawdę na tobie zależy i naprawdę chcę się uczyć miłości do ciebie, takiej, która będzie prowadziła ciebie do spełnienia. Jeżeli tego nie ma, tylko się zatrzymuję na tym, że różnimy się poglądami, to niweluję ze swojego myślenia o tobie, no właśnie to, co nas realnie łączy, czyli Chrystus. Jeżeli myślę o tym, że mnie łączy z tobą Chrystus, to się zastanawiam, jak możemy razem zbliżyć się do Niego bardziej. Nasze spotkanie na bazie sakramentu chrztu może nas razem zbliżyć do Chrystusa.